O, nawet mi widać. A nawet siądę. Albo to może słabo sobie. Więc teraz tak. Szybko się przebranżowię trochę. Ściągnę plecak, przewrzucę do sakiewki. Włączę sobie mikrofonik i zaraz jedziemy dalej. Jest, jest, jest! Pozdrowionka z Rzeszówka. No to startujemy. Oj. Jakby to mamy jechać? Mamy jechać prosto, 400 metrów jeszcze. Potem rondo obkrążyć i coś tam dalej, coś tam, coś tam. No zobaczymy. Na razie pedałuję. Byle do Krasnego, a potem się zobaczy. Jedziemy. No. Jesteśmy z powrotem. Kawka wypita, kawka wypitka. Oszołomek zaliczony. Wracamy do gry. Niniejszym. Koniec Markowej. Dopiero teraz, nie Malawa, przepraszam. Koniec Malawy. Kraczkowa. O Boże. Cieszę się niezmiernie z tego powodu. Mamy inną miejscowość. Oj Boże. O. Dobrze, jedziemy. Już ładnie, prosto. Ominiemy Przeworsk. Markowej nie ominiemy. Kańczugi nie ominiemy chyba. Albo ominiemy. W każdym razie okej. Opuszczamy Kraczkową. Będziemy w Wysokiej. O! My znamy tę miejscowość. Bardzo mnie to cieszy. Miałem tu praktyki. Dawno, dawno temu. O, super. Czyli już jakieś tereny bliższe sercu. Jedziemy. Co my tu mamy? Albigową. A może i gospodarstwo po drodze będziemy mijać. Sadownicze. A my idziemy na Markową. O!
Skręć w prawo.
Dobrze, dobrze. Dałem znak ręką, że skręcam, więc pan nie czekał. Centrum ogrodnicze. A ja bym chciał sklepik. Groszek. O, panie. To i ono. Halo, halo. Zjadłam dwa takie o tego typu. Musy takie. Tu ani batonów nie było, bananów nie było, ani innych rzeczy nie było. Jeszcze takiego kupiłem sobie, o. Tak się pokazuje, o, takiego. Ale piję wodę. Jest i nasz groszek. O, reklama. Chociaż jeszcze nie jest sponsorowany, ale dobra. I jedziemy dalej. No, startujemy.
Do Jarosławia jeszcze 40 km. Przed nami piękny kościółek. Nie wiem, gdzie ja jestem, ale dalej chyba Wysokiej, Wysowej, nie, Wysoka. Markowej. Markowej. Taki kościół. No, czasami jednak warto boczkiem jechać z głównej, bo nie przypominam sobie, żeby on był. A, respekt. O, jest tu kościół. Jesteśmy w miejscowości Gać. Gdzie widziałem ten kościół z daleka, z dalsza. O. O. To następna miejscowość po Markowej. Także dużo się nie zmieniło. Jedziemy cały czas drogą na Przeworsk. Urzejowice. O, taka trasa będzie. No to kawałeczek nam zejdzie. Do Jarosławia zostało 24 km. O, jeszcze nie ma masakry. Pomalutku damy radę. Tak będziemy robić, żeby było dobrze. Jest super pogoda przede wszystkim. Jest idealnie, bo nie ma słońca, żeby się zjarać. A nie jest też zimno, bo wełna nawet, kurde, nie jest przepocona. Mimo że mam pod spodem jeszcze grube termo. Chmurki są, ale nie pada. Więc naprawdę idealna pogoda do jazdy, takiej jeszcze dłuższej. A kiciuś. A padać miało, troszkę padało po drodze, ale nie na mnie. Jakoś mi ominęło. Także naprawdę jest fajnie. Nie ma co narzekać. Wygnało mnie znowu na pola. Na szczęście jest asfalt. Przynajmniej tyle. I nie wieje. Na razie odpukać niemalowane w gumę. Także jedziemy sobie. Kierunek jest dobry. Kierunek jest dobry. O, Mateusz mi wysłał zdjęcie, przepraszam, już zaraz wracamy. Jedziemy sobie w każdym razie w kierunku Urzejowic. Jedziemy tak. Teraz będą te Urzejowice, potem Zarzecze i Pawłosiów. O, i teraz nam się zaczyna główna trasa. Mamy...
Za 400 metrów skręć w prawo.
Co? A po co?
Skręć w lewo.
Dobra. Siemaszowa. Siemaszuś. Mów 6. Mackówka. 4. Dobra, bo się nie może zdecydować. W lewo.
Przełączyłem sobie teraz już normalny tryb samochodowy, bo to widzę.
Kieruj się na południe.
O właśnie. W kółko znowu mi pod tą górę, o tu kazał wjeżdżać. No ile można pod tą samą górę wjeżdżać? No już bez przesady. Dlatego włączyłem normalną samochodową mapę. O jakie mam kółko. Po tym GPS-owaniu. Jedziemy trybem normalnym. Żarty się skończyły po prostu. O, jest papież. Ty, to Koloseum przypomina. Na żywca Koloseum. A to ci ktoś wydumał. Déjà vu. Nie, Maćkówce nie byliśmy. Maćkówka pisze. O, i podjazd na dzień dobry. Trudno. Będziemy podjeżdżać. Do Hot Woku zostało 17 km. Myślę, że spokojnie. 15 pisze, że przyjadę w tym tempie. No nie, nie przyjadę w 13 minut raczej. 19 km, chociaż to byłby rekord odcinka. Ale nie pod taką górkę, taką. Na razie jedziemy. No i właśnie. Żurawiczki to były. A podjazd dopiero się, mam nadzieję, kończy. A jest 14:50. Do Hot Woka. Kawałek jeszcze został. O, jeszcze to nie koniec podjeździku, tam będzie. Dalej. I się zrobiło momentalnie duszno, bo słoneczko wylazło. Ale to nic, jedziemy. Ciśniemy. Proszę, jaka miejscowość. Ja się po prostu kręcę w kółko. <coughs> W kółko Przemyśla. Tu Żurawiczki, tu Zalesie dopiero. I a propos widoków. No, jak na Zalesiu, góreczka. Elegancko. No, nie ma to jak Żurawiczki i Zalesie. Nie. Jedziemy. Jeszcze zostało 18 km, czy 17. Ile on tu pokazuje? 18 minut, aha, 15 km. No, nie jest źle. Bywało gorzej. Wiatr jest w miarę dobry. Górkę się dało przejechać, teraz właśnie z niej zjeżdżam dopiero. Także pomału to idzie.
Już mi napisało, że nie o 15, tylko o 15:10 dojadę tym tempem. A jest aż 15:43. Także pomalutku i do przodu. I jedziemy sobie. Byliśmy w lasku, na małym popasku. Ostatni antybaton wjechał, bo mi zaczął spadać cukierek. I głód się nasilił dodatkowo. Dobra. Jarosław w lewo. Żurawiczki dalej można było.
Skręć w lewo.
W lewo. A to jeszcze nie jest na główną. Oj. Nic nie jedzie z tyłu. Rączkę damy, że skręcamy. A się wszystko rymuje. Dobra, ciśniemy. Skręć w prawo. Jarosław 7. Jest. Mamy to. Pierwszy drogowskaz na Jarosław. Hurra. 7 km. No, damy radę. Będzie dobrze. Chociaż pod górkę widzę. O, konik. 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 Ale to nic, ale już.
Zjedź z ronda.
Dobrze. Zjechałem z ronda. Jeszcze mam 1,3 km. Także naprawdę spoko. Ale Maleniska dalej. Taka miejscowość nic mi nie mówi. Te wcześniejsze, które mijałem, też mi nic nie powiedziały. No niestety bateria zdechła. I musiałem nic nie nagrywać przez chwilę dłuższą. Ale zostało mi 4 minuty 2,7 km. Także już jesteśmy praktycznie w Jarosławiu. I zajebiście. Chcemy hamu. Bardzo chcemy. Jest za 24. Ham, ham. Tutaj by się przydało jakoś wjechać na ścieżkę rowerową. Zobaczymy, jak tutaj. Bateria już cała purpurowa. Aj waj. Jak ja tu wjadę. No. Dobra. Zrobimy to szybko. Tu gdzieś powinien być wjazd na ścieżkę rowerową.
Nie wiem, czy tu, ale tu już bajka. Już teraz. Już jesteśmy na miejscu. Znaczy nie, w domu jeszcze nie, ale jesteśmy na hamaniu. Pa, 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 pa. Pokazuję i objaśniam, co ja tu mam. Niam, niam, niam. Będziemy hamać. No, bądź grzeczny. O, jestem ci ja z dużym brzuszkiem wypasionym. Bateria też już jest najedzona, nowa, dana została. A my wracamy do domku. Chyba najkrótszą drogą, bo mi się już nie chce pedałować trochę. <laughs> Oj, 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 spadła mi rękawiczka, bo ja tu rękawiczki zakładam. Zakładam rękawiczki. Przepraszam, wyjdę z kadru na moment. Siadamy i jedziemy. Hurra, hip, hip, hurra! Dworzec w Jarosławiu. Bardzo ładny. O, jaki ładny. Zrobione. Tu też dobrze hamu dają. <laughs> Zarobiście jestem wręcz aż szczęśliwy, można powiedzieć, że to się udało, że doszła do skutku ta wycieczkunia, gdyż daje mi to pojęcie, jakie to jest fajne, jak fajnie się jedzie w jednym kierunku tylko, że można tylko wracać, a nie katować się w dwie strony. To otwiera przede mną nowe możliwości. O. Następnym razem pojadę sobie po prostu na Solinę pociągiem i wrócę sobie na rowerze. Jest tylko jeden minus. Na Solinę nie jeżdżą pociągi. No i tak to. 34,8. Jednym ciągiem. Nawet lekko pod górę. Teraz 36. Co to znaczy wiatr w plecy?